Dlaczego warto pomagać? Ja uważam, że pomagać należy. Należy dawać ludziom to, czego potrzebują, to, czego im zabrakło. To jest wręcz obowiązek drugiej osoby. Oprócz tego, że dzięki tym naszym działaniom pomożemy osobie w jej trudnej sytuacji, to również my będziemy się troszeczkę lepiej czuli też, będziemy mieli taką sprawczość, że mieliśmy wpływ na sytuację innej osoby. No i dzięki temu nasz dzień też na pewno będzie lepszy.
Myślę, że warto pomagać, ponieważ pomagając możemy sprawić komuś radość, a gdy sprawiamy radość komuś innemu, to także sami możemy się cieszyć.
Dlaczego warto pomagać? Bo po pierwsze dobro wraca, po drugie tak naprawdę nie wiemy, kiedy tak naprawdę my sami będziemy potrzebowali pomocy, a myślę, że zawsze warto do tego podchodzić bezinteresownie. I chyba warto się zawsze zastanowić, że nawet jak ktoś, kto przechodzi obok nas ulicą, jest uśmiechnięty, to co tak naprawdę w nim drzemie i każdy z nas ma swoje jakieś historie i myślę, że pomaganie tak naprawdę nic nie kosztuje, a może bardzo wiele dać drugiej osobie.
Dlaczego warto pomagać? Pomagać to znaczy być. Nadaje pomoc drugiemu człowiekowi sens bycia, istnienia, życia, wypełnia pustkę, nudę, daje wiele satysfakcji, radości i takiej użyteczności.
Warto pomagać, bo dobro wraca ze zdwojoną siłą.
Dlaczego warto pomagać? Ja myślę, że sobie na to pytanie nawet nie warto odpowiadać, bo to jest coś naturalnego, tak? Coś takiego, co jest oczywiste, zwłaszcza w hospicjum i ogólnie w życiu.
Pomagać warto chociażby dlatego, żeby zobaczyć uśmiech na twarzy tego, któremu pomagamy.
Ma sens, tylko życie poświęcone innym jest warte przeżycia.